Zanim weszłam do kościoła, żeby wziąć ślub, mój narzeczony powiedział, muszę ci to wyznać. Zdradziłem cię z twoją przyjaciółką. Zamarłam. W najpiękniejszym dniu mojego życia mój świat runął. Musiałam coś zrobić. Dzień, o którym marzyłam od dziecka, w końcu nadszedł. Od zawsze wyobrażałam sobie, jak będzie wyglądał mój ślub, kościół udekorowany białymi kwiatami, idealna suknia, wzruszeni bliscy i oczywiście mężczyzna, którego kocham, czekający na mnie przy ołtarzu. I oto stałam przed lustrem, ubrana w suknię ślubną. Moje serce biło szybko, ale nie z nerwów, to była czysta radość. Przez lata czekałam na ten moment. Tomek, mój narzeczony, był miłością mojego życia, moim najlepszym przyjacielem, moją ostoją. Poznaliśmy się na studiach i od tamtej pory byliśmy nierozłączni. Druhny poprawiały ostatnie detale mojego welonu, kiedy ktoś zapukał do drzwi. Moja mama otworzyła, a po drugiej stronie stał on. Mogę z tobą porozmawiać? Na osobności? Zapytał Tomek, patrząc na mnie w sposób, którego wtedy jeszcze nie umiałam zrozumieć. Mama zawahała się, ale ja uśmiechnęłam się, przekonana, że po prostu chce mnie zobaczyć przed ceremonią, powiedzieć mi coś pięknego. Ostatnie wyznanie miłości, zanim oficjalnie zostaniemy mężem i żoną. Poszłam za nim do małego ogrodu obok kościoła. Niebo było błękitne, w tle zaczęły już bić dzwony, a ja czułam, że to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. A potem wszystko się zawaliło. Tomek ścisnął mocno moje dłonie i spojrzał mi w oczy z ciężarem, którego nie rozumiałam. Muszę ci coś powiedzieć, zanim wejdziemy do kościoła. Serce zaczęło mi bić jeszcze szybciej. Co się stało? Straszysz mnie. Wziął głęboki oddech i wyszeptał słowa, które na zawsze zmieniły moje życie. Zdradziłem cię. Z twoją najlepszą przyjaciółką. Czas stanął w miejscu. Całe moje ciało zastygło. Na chwilę straciłam obraz przed oczami. Ce co? Mój głos drżał, prawie nie mogłam wydobyć z siebie dźwięku. Tomek dalej coś mówił, ale ja już nie słyszałam. Wszystko zamieniło się w jednostajny szum w mojej głowie. Docierały do mnie tylko urywane fragmenty zdań, jak z jakiegoś koszmaru. Żałuję. Musiałem ci to powiedzieć przed ślubem. Nie chciałem zaczynać naszego życia od kłamstwa. Moja najlepsza przyjaciółka. Kasia. Osoba, która była przy mnie od dziecka. Moja powierniczka. Siostra z wyboru. A w najważniejszym dniu mojego życia dowiaduję się, że oboje wbili mi nóż w plecy. Spojrzałam w stronę kościoła. W środku czekały setki ludzi, gotowych zobaczyć bajkę, nie wiedząc, że właśnie stali się świadkami koszmaru. Miałam tylko dwie opcje: przyjąć upokorzenie i uciec, albo stawić temu czoła z podniesioną głową. Wybrałam to drugie. Moje ciało zastygło.
Jakby dusza opuściła moje ciało, a ja oglądałam tę scenę z boku. Mężczyzna, którego kochałam, mężczyzna, za którego miałam zaraz wyjść za mąż, zdradził mnie z moją najlepszą przyjaciółką. Żartujesz sobie, prawda? Mój głos był cichy, ledwo słyszalny. Chciałam, żeby to była kiepska gra, okrutny test, cokolwiek, byle nie rzeczywistość. Ale Tomek opuścił głowę. Nie uśmiechał się. Nie próbował się tłumaczyć. Po prostu stał tam i czekał na moją reakcję, jakby wiedział już, jak wielkie spustoszenie wywołały jego słowa. Nagle poczułam, jak skręca mnie w żołądku. Nogi się pode mną ugięły, musiałam oprzeć się o drewnianą ławkę w ogrodzie przy kościele, żeby nie upaść. Zdrada sama w sobie była okrutna, ale z Kasią? Była moją siostrą z wyboru. Znałyśmy się od szóstego roku życia. Dzieliłyśmy się sekretami, płakałyśmy razem, śmiałyśmy się razem. Była przy mnie, kiedy Tomek pojawił się w moim życiu i przysięgała, że zawsze będzie nam kibicować. Boże! Czy przez cały ten czas chciała być na moim miejscu? Przełknęłam ślinę, czując gorzki posmak w ustach. Jak długo to trwało? Zapytałam, starając się zachować spokój. Tomek westchnął. Kilka miesięcy. Miesięcy? Krew zawrzała mi w żyłach. Gniew zaczął narastać w mojej piersi. Myślałam, że to była jedna noc, głupi błąd, impuls. Ale nie. Oszukiwali mnie miesiącami. Setki obrazów przeleciały mi przez głowę, te chwile, gdy Kasia mówiła, że powinnam poświęcać Tomkowi więcej uwagi, spojrzenia, jakie wymieniali, wymówki, przez które nie mogła przyjść na nasze spotkania. Jak mogłam być tak ślepa? To był tylko seks. Zapytałam lodowatym tonem. Zawahał się. Ta sekunda ciszy powiedziała mi wszystko. Kochałeś ją? Naciskałam, czując, jak gorąca łza spływa po moim policzku. Nie. Kocham ciebie. Zaśmiałam się gorzko. Cóż to za miłość? I wtedy uderzyła mnie brutalna myśl, jak cios w żołądek, Kasia jest tam. W środku. Wśród gości. W sukience, z idealnym makijażem, siedząca w pierwszym rzędzie, czekająca na chwilę, w której wejdę do kościoła. Nie mając pojęcia, że Tomek miał czelność mi to wyznać. Mój oddech zwolnił. Serce wciąż miałam w kawałkach, ale w mojej głowie zaczął kiełkować nowy plan. Jeśli Kasia i Tomek myśleli, że po prostu się załamię, to bardzo się pomylili. Nie zamierzałam uciekać. Zamierzałam się zemścić. Mogłam krzyczeć, płakać, przeklinać. Mogłam zerwać welon, rzucić bukiet na ziemię i uciec stamtąd bez oglądania się za siebie. Ale nie. Jeśli przez miesiące mnie oszukiwali, jeśli myśleli, że przyjmę to bez żadnej reakcji, to grubo się mylili.
Tomek wciąż stał przede mną, ze spuszczoną głową, jakby czekał na wybuch. Może chciał, żebym straciła nad sobą panowanie, rzuciła się na niego z krzykiem, wybiegła stąd zapłakana. To ułatwiłoby mu sprawę. Gdybym to ja przerwała ślub, on wyszedłby na ofiarę biedny narzeczony, porzucony przed ołtarzem. Ale nie zamierzałam dawać mu tej satysfakcji. Wzięłam głęboki oddech. Serce wciąż waliło mi w piersi, dłonie lekko drżały, ale mój umysł zaczął działać błyskawicznie. Dlaczego mówisz mi to teraz? Zapytałam spokojnym tonem. Tomek uniósł głowę, zaskoczony moją reakcją. Co? Jeśli zdradzałeś mnie przez miesiące, to dlaczego dopiero teraz postanowiłeś się przyznać? Przejechał dłonią po włosach, wyraźnie zdenerwowany. Bo nie mogłem wejść z tym do ołtarza. Nie chciałem zaczynać naszego małżeństwa od kłamstwa. Zaśmiałam się sucho. Och, czyli postanowiłeś ulżyć swojemu sumieniu pięć minut przed ślubem? Jakie to szlachetne, Tomek. Nie odpowiedział. Prawda była oczywista, nie zrobił tego dla mnie. Zrobił to dla siebie. Chciał wyjść z tego jako uczciwy mężczyzna, który przyznał się do błędu, a nie jako drań, który przez miesiące żył w kłamstwie. Na samą myśl o Kasi zbierało mi się na mdłości. Była tam, w środku, spokojna, przekonana, że nadal jestem tą naiwną dziewczyną, którą mogła oszukiwać. Przymknęłam oczy na moment. Wzięłam głęboki oddech. Wściekłość wrzała we mnie, ale nie mogłam działać pochopnie. Jeśli chciałam się odegrać, musiałam być mądrzejsza. Spojrzałam na Tomka. Rozumiem. Jego oczy się rozszerzyły. Co? Popełniłeś błąd, ale miałeś odwagę się do niego przyznać. To coś znaczy, prawda? Po raz pierwszy nieco się rozluźnił. Tak. To znaczy, że cię kocham. Że chcę z tobą być. Powstrzymałam łzy. Naprawdę miał czelność mówić coś takiego? W takim razie wejdźmy do środka. Co? Wejdź do kościoła. Bierzemy ślub. Szok na jego twarzy był bezcenny. Ty wybaczasz mi? Uśmiechnęłam się, nie odpowiadając. Chwyciłam go pod ramię i poprowadziłam do wejścia kościoła. Goście siedzieli w ławkach, wyczekując nas z niecierpliwością. Moja mama patrzyła na mnie ze łzami wzruszenia w oczach. Kasia siedziała w pierwszym rzędzie, poprawiając włosy, zupełnie nieświadoma, co za chwilę się wydarzy. Tomek ścisnął mocno moją dłoń, przekonany, że został wybaczony.
Ale to, co zaplanowałam, było czymś, czego nigdy nie zapomni. Moje serce waliło jak bęben w piersi, ale na twarzy malował się spokój, którego wcale nie czułam. Tomek wierzył, że mu wybaczyłam. Ściskał moją dłoń mocno, jakby właśnie uniknął najgorszego. Ach, gdyby tylko wiedział. Wzięłam głęboki oddech i ruszyłam środkiem kościoła. Marsz weselny rozbrzmiewał echem, a wszyscy goście wstali, uśmiechając się. Mój wzrok prześlizgnął się po sali, aż zatrzymał się na niej. Kasia siedziała w pierwszym rzędzie, olśniewająca. Jej szmasukienka była idealna, a na twarzy gościł sztuczny spokój. Patrzyła na mnie szeroko otwartymi oczami, jakby trzymała kciuki za to, by wszystko poszło zgodnie z planem. Obłudnica. Zatrzymałam się przy ołtarzu, obok Tomka. Ksiądz uśmiechnął się i rozpoczął ceremonię. Drodzy przyjaciele i rodzino, zebraliśmy się tutaj, aby świętować miłość. Jego słowa rozmyły się w tle. Myślałam tylko o jednym, o właściwym momencie, by działać. Czułam na sobie wzrok Kasi. Czy coś przeczuwała? Czy instynkt jej podpowiadał, że coś jest nie tak? A może siedziała spokojnie, przekonana, że jej zdrada na zawsze pozostanie tajemnicą? Nadszedł moment przysięgi. Tomek odwrócił się do mnie, uśmiechnięty. Zofio, jesteś kobietą mojego życia. Przełknęłam gorycz. Pozwoliłam mu mówić. Przysięgał miłość, wierność, szacunek. Puste słowa w ustach zdrajcy. Ksiądz spojrzał na mnie. A ty, Zofio? Co chcesz powiedzieć swojemu przyszłemu mężowi? Kościół zamarł. Wszyscy nachylili się lekko do przodu, w napięciu czekając na moje słowa. To był ten moment. Wzięłam mikrofon, spojrzałam Tomkowi w oczy i uśmiechnęłam się. Drodzy goście, przyjaciele, rodzino. Dziękuję wam za przybycie w tym wyjątkowym dniu. Wiem, że przyszliście tu świętować miłość i obiecuję, że was nie zawiodę. Rozległy się śmiechy, wszyscy myśleli, że robię romantyczny żart. Ale wtedy mój ton się zmienił. Dzisiaj nauczyłam się bardzo ważnej lekcji o miłości i lojalności. Miłość to nie tylko piękne słowa. To nie puste obietnice składane przy ołtarzu. Prawdziwa miłość to szacunek, uczciwość i przede wszystkim wierność. Tomek zmarszczył brwi. Kasia zaczęła nerwowo przesuwać się na krześle. Ścisnęłam jego dłoń i mówiłam dalej. Tomek, dziś rano, tuż przed wejściem do kościoła, zdobyłeś się na odważne wyznanie. Zbladł. Kontynuowałam. Powiedziałeś mi, że zdradziłeś mnie z moją najlepszą przyjaciółką. Zapadła absolutna cisza. Cały kościół zastygł.
Moja mama otworzyła szeroko oczy. Goście zaczęli szeptać między sobą. Tomek patrzył na mnie oszołomiony, jego twarz była biała jak kartka papieru. Kasia zaczerwieniła się i zaczęła nerwowo oddychać. To jakiś żart. Wyszeptał Tomek, przerażony. Spojrzałam na niego i powstrzymałam uśmiech. Też chciałabym, żeby to był żart, Tomku. Ale to nie ja przez miesiące bawiłam się czyimiś uczuciami. Szmer rozmów stawał się coraz głośniejszy. Niektórzy goście zaczęli patrzeć na Kasię, która kurczyła się na swoim miejscu. Zofio. Możemy o tym porozmawiać później, Kasia wyjąkała, ledwo łapiąc oddech. Później? Parsknęłam śmiechem. Później, czyli po tym, jak powiem tak. Po tym, jak spędzę miesiąc miodowy u boku zdrajcy? Po tym, jak pozwolę ci nadal udawać moją przyjaciółkę? Otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale zawstydzenie ją sparaliżowało. Ksiądz stał nieruchomo, nie wiedząc, co robić. Mogłam odwołać ten ślub, zanim tu weszłam. Mogłam uciec, płakać, ukryć się. Ale chciałam, żebyście chociaż przez chwilę poczuli to, co ja. Powoli zdjęłam welon, bez pośpiechu. Tomek. Nie jesteś mężczyzną mojego życia. A ty, Kasia. Nie jesteś moją przyjaciółką. Podałam bukiet stojącej obok dziewczynce, zdjęłam buty i z uniesioną głową ruszyłam w stronę wyjścia. Gdy stanęłam w drzwiach, spojrzałam jeszcze raz za siebie. Tomek stał jak posąg, blady, bez słowa. Kasia dygotała, z twarzą ukrytą w dłoniach. Uśmiechnęłam się. Bawcie się dobrze. W końcu ktoś musi zjeść to ciasto. I wyszłam. Zimne powietrze uderzyło mnie w twarz, gdy tylko wyszłam z kościoła. Szepty i poruszenie wciąż rozbrzmiewały w środku, ale nie odwróciłam się. Nie spojrzałam za siebie. Mój umysł był spokojny. Serce nadal bolało, ale nie była to bolesna porażka. To był ból kogoś, kto właśnie uwolnił się od kłamstwa. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, było zdjęcie butów i chwycenie ich w dłoń. Długa, ciężka suknia krępowała moje ruchy, ale po raz pierwszy tego dnia czułam, że mogę oddychać. Kilka osób wybiegło za mną. Moja mama podbiegła, trzymając w rękach materiał swojej sukienki. Zofio! Boże! Wszystko w porządku? Spojrzałam na nią i uśmiechnęłam się. Tak. Nigdy nie czułam się lepiej. Ujęła moją twarz w dłonie, próbując odczytać moje emocje.
Chyba spodziewała się zobaczyć mnie rozbitą, zapłakaną, zrozpaczoną. Ale ja czułam ulgę. Co teraz zrobisz? Zapytała, jej głos pełen troski. Dobre pytanie. Miałam dwa wyjścia. Mogłam zamknąć się w domu, pogrążyć w smutku i użalać nad sobą z powodu mężczyzny, który nie był mnie wart, i przyjaciółki, która nigdy nie była prawdziwą przyjaciółką. Albo mogłam zamknąć ten rozdział. Mogłam wykorzystać tę zdradę jako paliwo do czegoś lepszego. Spojrzałam na mamę i uśmiechnęłam się. Podróżować. Zmarszczyła brwi, zaskoczona. Co? Wydam pieniądze, które mieliśmy przeznaczyć na podróż poślubną, na siebie. Pojadę, oderwę się, odnajdę siebie na nowo. I co najlepsze? Nie będę musiała znosić zdrajcy u swojego boku. Na twarzy mamy pojawił się uśmiech. To było to. Wsiadłam do samochodu, zdjęłam tiarę z włosów i wypuściłam długie, uspokajające westchnienie. Niczego nie straciłam. To oni stracili mnie. Tomek i Kasia? Niech toną we własnej truciznie. Tego wieczoru wrzuciłam zdjęcie, wciąż w sukni ślubnej, z prostym podpisem. Czasem szczęśliwe zakończenie to nie ślub. To wolność. Telefon zaczął eksplodować wiadomościami. Niektórzy mnie wspierali, inni byli w szoku. Ale mnie to nie obchodziło. Byłam wolna. A to była najlepsza zemsta z możliwych.